To jest Minecraft, ale możemy craftować zamek z każdego bloku, z jakiego chcemy. W poprzednim filmie craftowaliśmy domki, a teraz będziemy craftować zamki. Przykładowo z siodła, z tabliczki, z drzwi, z pochodni, z pieca i z innych materiałów. Ze mną dzisiaj jest Aurox, który załatwi nam stół do konstruowania.
Siema.
Wiesz, co masz robić? Dawaj, biegnij.
Ja już biegnę.
Będziemy craftować w tym filmie zamki. Tak, dobrze słyszycie. Napiszcie w komentarzach pod tym filmem, co możemy więcej, co możemy jeszcze craftować. Przykładowo, nie wiem, wieżowce, wille. Im będzie więcej komentarzy, co mamy craftować, to my to zrobimy w następnym filmie. A kolega stawia stół, a wy klikacie łapeczkę w górę wszyscy razem. Teraz kto mnie słyszy, klika łapkę, a Aurox stawia stół. Zobaczymy, ile wbijemy teraz od razu łapek, dobra? Ja myślę, że będzie trzy tysiące łapek w dziesięć minut. <laughs> Tak, Aurox?
O, to dużo.
A powiedz widzom, żeby kliknęli, to może, może się posłuchają.
Dobra.
I?
Ja, ja postawię stół, a wy zostawcie łapkę do góry.
Teraz.
Poszło.
Kliknęli. Dobra. Pamiętajcie też o subie na moim kanale. Jak jesteś nowy, nowa, to zasubskrybuj mój kanał, bo ogłaszam, uwaga, konkursik dla subskrybentów. Kto kliknął suba z dzwoneczkiem. E, lecimy po sześćset tysięcy. Jak jesteś nowy, nowa, to subskrybuj. Dobra. E, Okej, to craftujemy pierwszy zamek z tych materiałów. E, pokażę Aurox, co stawia. Teraz najważniejsza jest rzecz. Aha, okej. Poleciało, skrzynka mi poleciała do tyłu.
No to wylatuje daleko dosyć.
E, muszę ułożyć to dokładnie. Tak samo jak jest na tej ściance. I teraz nie wiem, czy dobrze ułożyłem. Albo się pomyliłem skrzynią, albo nie. <laughs> Okej. Czekaj, to było to na dole. Tak, tak, nie mogę się pomylić. Siodło na środku. Okej. Siano po lewej. Dobra, drzwi na dole, na środku. Okej, pochodnia po prawej. Jak się pomylę chociaż z jednym blokiem, w sensie go źle ułożę, to już się zamek nie uda. Dobra, mam. Podchodzę do craftingu i zobaczmy, co skraftuję. Okej, bierzemy teraz, przerzucamy do góry, tak, tak. Ja nie wiem, czy skrzynką się nie pomyliłem, wiesz?
Mhm.
E, Okej, patrz, drzwi, sianko i uwaga! Tak, mam! Stable. To się nazywa stable. Sleble. To co? Postawiam to tutaj.
Nie, czekaj, czekaj, Smile, jeszcze to musisz, kierunek. Poczekaj.
To postaw mi kierunek tutaj, żeby tam było gdzieś tak skierowane, no. Dajesz.
Dobra.
I będzie pierwszy zamek. Uwaga, uwaga, pierwszy zamek, tak. Stawiam. Uwaga, klikam i co mamy? Co? Co?
To jest twój zamek. Przecież to jest domek. Dobra, Smile, weź, naprawdę, ja teraz pokażę widzom, jak to powinno wyglądać.
O.
To jest zamek, ty!
Jeszcze mnie creeper goni w ogóle.
To jest zamek! Ty na dole jest sześć drzwi.
Wziął...
Co jest? Ej! I w skrzynkach snop siana, czaisz?
No widziałem, a chodź mi pomóż, bo mnie creeper goni. <laughs> Zaraz wszystko zniszczy jeszcze.
LOL. Da, Aurox, kij z creeperem, pokaż ty, jak kraftujesz zamek. Weź, pokaż.
Okej, tylko...
Jak ja się zajmę creeperem, a ty pokaż. Yy, mi się nie udało, sorry. O, creeperze, odsuń się, bo nam materiały zniszczysz. Ej, creeperze! Proszę się odsunąć, nie! A, a o, wywalił tą ściankę. Weź z, z jakiejś innej. Czy już kraftujesz?
Dobra, ja już mam. Już mam, chodź za mną teraz.
Masz? No to pokazuj, no.
Tak.
Co skraftowałeś?
I teraz patrz na to, co to będzie.
Czy to będzie twój zamek?
Okej.
Bo mi się niestety nie udał, sorry widzowie, no.
Dobra, jesteś gotowy? Mogę stawiać?
No, pokaż ty swojego skilla. Uwaga, uwaga.
No to poszło.
I... <gasps> O, wow, gdzie ja jestem?
To jest zamek dopiero.
Ja!
O, coś mi coś bije.
Mogę otwierać drzwi! Jaki ten zamek jest duży! Co? Czekaj, wyjdę z, od, z niego. Patrzcie! Wow! Czekaj, ja pozbieram ziemię i wybuduję się do góry. Ja chcę zobaczyć, yy, jak to wygląda z nieba. Czekaj, cztery, pięć, sześć, dobra. Tyle mi wystarczy, siedem, osiem, okej, spinam się do góry. Zobaczmy, jak to z góry się prezentuje. Dawaj, dawaj, szybciej, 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 okej. Wow! <laughs> Ej, ale to nie jest byle jaki zamek. To jest gigantyczny zamek.
No jest ogromny.
A gdzie jest ta skrzynka, w której były materiały?
Tutaj musisz wejść do środka, bo to aż jest ten, ogrodzone.
Dobra, już myślałem, że znikła, bo tam mamy, widzowie, w tej skrzynce są materiały. Także oglądajcie bez przewijania. Ja wam później pokażę, co jest w tej skrzynce, dobra? Ale nie przewijajcie tego filmiku. E, pokażę wam w jakimś momencie. Aurox już tam wie, on będzie z tej skrzynki to brał, a ja później wam to pokażę. Także warto oglądać do samego końca. Zobaczmy, co to jest zamek i co mamy tutaj w środku. E, nie dość, że w zamku są kolejne pomieszczenia. Jakiś ziomek biegnie... Biegnący do mnie? Na mnie? Nie.
A oni gonią cały czas.
Na ciebie biegnie! <laughs> Ty!
A co? To nie robi nic.
No mi nic nie robi. Czaisz, on jadł jabłko teraz. Chłop, co jabłko wsuwał. I na ciebie jest, patrzy, pa, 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 goni ciebie.
On się chyba na mnie przygotuje. A, goni mnie.
Co im zrobiłeś, Aurox?
No właśnie nic im nie zrobiłem. Ja wszedłem i od razu mnie atakowali.
Pa. E, co oni tutaj mają? Nie mogę kliknąć, zasłania. A, a, wyjdź stąd. Skrzynka w takim ten? Ile tu łóżek do spanka jest, ty. Tu nich można sobie zamieszkać. A jak oni są uzbrojeni w tym zamku. O, trzeba uważać. Może jakbyśmy wzięli od kogoś ten broń, byśmy przejęli ten zamek. Aurox, co ty na to?
No i wtedy byśmy ich pokonali od razu nawet.
Yy, tam się chłopcu na mnie patrzy, ty. Chciałem rozwalić te kraty. Jak tu się wchodzi do ciebie, ziomek? O, elo, siema Stefan, siema Janusz, i tu ma te Kunie tu ma i wodę. Ej, ale fajne te zamki, czaisz? One są duże i jest tu naprawdę masa pomieszczeń. Tu jest ich wieżowiec, z którego możemy sobie obserwować prawdopodobnie z góry. Dobra, tu nic ciekawego nie ma. Na dole jest jaskinia. Może coś tutaj ciekawego znajdziemy. E, o, oni są pogromcami czaszek, szkieletorów. E, widzę już to drugi raz u nich. A jak coś się stanie, jak kliknę? A ja tu drugie? Nic się nie dzieje. Ale mamy... Ej, coś mogę wziąć, patrz.
Co ci wyleciało z tego?
Sword!
Miecz?
Mam miecz jakiś. Czekaj, uderzę cię raz. Dostałeś dużo czy mało?
Tak, trzy serduszka dostałem, wiesz?
A tu jest włócznia! Pa! Chodź tu.
O nie, dobra, z tego już się boję trochę.
O, masz. Pa, mogę nią, mogę nią rzucać! Spójrz, czekaj, czekaj, stój, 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 Aurox.
Ale pokonasz mnie, pokonasz mnie.
Próbuję. Uwaga, uwaga i...
No, wiedziałem.
<laughs> Hita wpałeś, ty w dynkę samą dostałeś.
Dzięki, dzięki.
Ale dobra, dzięki, <laughs> Aurox, dzięki, dzięki. Ej, twoje materiały wypadły. Eee, jak się to... Nie mogę ją zebrać, czaisz?
Ja już do ciebie idę.
O, skrzynkę postawiłem. Stół rzemieślniczy. No nie, bra. E, w środku jest jakby kolejny zamek. Czaisz? Jakby zamek był w zamku, bo teraz chodzę e, po tych murach.
No jest ogromny.
Gdzie w środku jest kolejny zamek jakby. Czaisz? Lul.
Ja się zgubiłem teraz nawet tutaj, wiesz?
Dotepnij się do mnie.
Dobra.
W środku mają kolejne łóżka, jakiś ziomek tu stoi. W niego... Ej, a coś stanie, jak jego uderzę? Próbujemy?
Dawaj, no ale ty próbujesz.
Pa, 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 co ci się wyściga? Pa, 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 chłopa.
Znowu we mnie, no.
Da, uga, uwaga, uwaga. Uderzam go i... Nie mogę ich bić. Ale beka. Cześć, nie mogę go uderzyć. On ciebie... Wszyscy na ciebie polują, Aurox. <laughs> Okej, może to wyjdźmy i postawmy drugi zamek.
Jeszcze strzela do mnie, no ja zaraz padnę kolejny raz.
Yy, Aurox, tak, wychodzimy.
O, to jest dobry pomysł.
Oni ciebie nie lubią. E, przejdźmy do drugiego zamku, który postawisz z drugiej strony, ok?
Dobra, mogę, jasne, tylko ja zaraz padnę.
Ten zamek troszeczkę taki, hmm, taki nudny bym powiedział. A postaw drugi o tutaj.
Uwaga, klikam.
I dzieje się.
Nie, ja znowu padnę.
Ło, nie, atakują mnie! Co na mnie się rzucili? Dlaczego? Zostawcie mnie!
A ja już jest...
Jak się stąd wydostać?
jestem bezpieczny.
A masz! Aha. Okej, zginąłeś. A ciebie nie bili?
Nie, teraz mnie nie. <laughs>
Okej, jesteśmy w drugim zamku skraftowanym. E, tu już nawet lepiej wygląda i są tutaj mocni strażnicy. Szkoda, że oni się respią, a te zamki byłyby dla nas. No ale ktoś musi tworzyć te zamki, nie? Tak jak oni tutaj. <laughs> Ten co wie, że ta...
Wiesz co, ja zaraz zginę.
On mnie nawala, papa, ten co mnie ściga z tą włócznią, pa chopa.
<laughs> Jaki kapelusz ma jeszcze.
Leci na mnie, pa, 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 jak ściga mnie. Bolek, no ganiasz mnie, ganiasz mnie, tak? Zobaczymy, no Berek, Berek. O, teraz ci uderzę, a masz? Berek, Berek. Zamykaj go, zamykaj go tutaj. Zamknij to.
Poszło.
Nie wyjdzie, pa.
O, papa skubany! Chłopcu naokoło idzie. Nie! W środku nasze materiały są kolejne. Ale dobra, mogę otworzyć ten zamek.
Właśnie.
To dobrze. Byś musiał dalej yy, dostawać te zamki. No oni mnie tutaj nie lubią. Ciebie lubią, a mnie teraz nie lubią, nie? To jest chyba na takiej zasadzie, kogo pierwszego zobaczą, tego nie lubią.
A w poprzednim zamku to...
<laughs> Jestem na ich murach. E, tam jest też strażnik na wieżowcu, okej. Mm, może coś jest w pomieszczeniach w środku dalej, zobaczymy. Tutaj. Czy jakby się dostać? Gdzie są tutaj drzwi? E, tutaj? Jest, dobra, jest, mogę. U, siema Eniu, co tam masz? W rączce. Zamykaj. To tutaj macie ciekawego lawę.
A tu węgiel w środku.
Mm, cztery piecyki. W skrzynce wungiel, kuper wiadro, a wiadro se wezmę, se pożyczę. A jakby go tak uderzyć? Dostał. Pa, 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 ściga mnie, pomóż rok z nim. Dajesz go.
Jeszcze ja dostałem przez ciebie.
Bijemy go, dawaj, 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 chłopa, i dawaj, bo mnie mieć mocno bije. Ciebie też pokonał?
A mnie nie chce bić. Nie, mnie nie chce bić, a ja go też nie mogę bić. Dobra, tepam się do ciebie.
Musimy znaleźć taki zamek, e, aby był nasz, a nie ich. Chyba żebyśmy wybili ziomków, co? Też było dobre. Dobra, to czekaj, odsuńmy się dalej.
O, wtedy cały zamek nasz.
Co mówisz?
Mówię, że wtedy to wszystko by było nasze, zamki.
No tak, tak, właśnie to zrobimy może z tym zamkiem. Dobra, postaw go tutaj. Zobaczmy, może teraz będzie.
Okej.
Stajmy koło siebie, blisko. Uwaga, zamek się postawia. No nie, znowu to samo, dlaczego?
<laughs> Ja już nie dostałem.
Otwieraj to! Zamykaj, czekaj, pa, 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 trzysta I Q, widzisz?
Nie, a ja jeszcze... Okej.
<laughs> Otworzyłem, od razu uciekłem. O, tu już lepiej, przeżyłem na trzech serduszkach. A czekaj, my tu czasami nie byliśmy?
Nie, to jest podobne, ale to nie jest ten sam.
Coś zjadłem. Jakbym tu wcześniej już był. O, łóżeczko, idę spać. Hmm, nie, nie mogę. Tylko w nocy. Dobra, i znalazłem lasting cook. Okej. Smal połóg jakiś. A biorę sobie.
Ale tu dziwne jedzonko mają.
Tylko nie mam strzał. Hmm, hmm, hmm. A, pa, pa, chłopco wskoczył za mną! Czaisz? Oni wskoczyli do wody za mną!
Idę zobaczyć szybko.
No lol!
No i pokonany kolejny raz.
Do studni, nie? Wpadłem specjalnie, a oni za mną poszli i też wpadli. Jak oni myślą.
Wojownicy to są.
W tym momencie postanowiliśmy założyć diamentowe E Q, aby przeżyć, bo niektórzy nas atakują. No raz mnie, a raz Auroxa. Teraz patrzcie, co jest w skrzynce. Są kolejne, już skraftowane zamki i postawię prawdopodobnie teraz największe dwa zamki, które nazywają się Build Lebidinin Frotitetudu i Build Run Frotite coś. E, ja je teraz postawię, oczywiście musimy się oddalić, bo one są bardzo duże. Przekonajmy się. E, czekaj, tutaj jak wyjdziemy, to nie będzie... Tu jest kolejny zamek?
Cześć.
Ta, zamek w zamku.
Zamek w zamku? Co ty robisz? Nie klikaj w to! Okej, dobra.
Dobra.
E, teraz wyjdziemy i tu jest kolejny zamek. Ej, musimy się przeteleportować gdzieś i iść dalej. A te chłopy na mnie biegną! A kysz! Z każdej strony, dobra, ej, uciekamy stąd. Mamy teraz inne miejsce i klikam nowy zamek za trzy, dwa, jeden. Ale czekajcie, przypominam o subskrypcji na moim kanale. Jak jesteś nowy, nowa, to zasubskrybuj mój kanał, lecimy po sześćset tysięcy. E, robimy konkursik dla subskrybentów. Okej, koniec. <laughs> Teraz, bum. I wszystko leci z góry. No nie, znowu na mnie! Kości malinowe! Ale dobra, teraz mają...
Atakują cię?
Zamknąłem im. <laughs> Zamknąłem chłopów. Ej, oni nie potrafią sobie otworzyć drzwi, czaisz?
Idę zobaczyć już.
<laughs> Lol. Ej, ten zamek wygląda mi podobnie. Wcześniej tutaj e, skoczyłem do tej studni. O, dobra, czekaj, weźmy tutaj. Oni mają nawet łóżka. Chodź, ty gościu malinowy, zostaw mnie! Czekaj, zaraz go pokonam. A masz! Dostał, trzy hity padł. Kolejny! Zszedł, czaisz, z wieży szedł, z jakąś włócznią, nawala mnie. Chodź, pomóż mi, Aurox! Jestem w wieży, o, rozwaliłem kolejnego.
Idę do ciebie.
Mam skrzynki, co w środku? Uuu, coś do picia, strąg jakieś. Mm, mm, chyba się napiję. Ej, Aurox, daj, pijemy razem. Ty weź ale, patrz, to, ja ci rzucę.
No jasne. Tak.
A nie, to jest mocniejsze. Czekaj, ja bym musiał tobie... Mm-hmm. Może, czekaj, to ma jeden pięćdziesiąt. To ma, co to jest ale? Masz to pij. Aurox, tutaj jestem.
O, już cię widzę, dobra, idę.
Idziesz do mnie czy nie? Okej, uwaga.
A, idę, idę.
Ja piję ale. To się nazywa ale. Ale, ale! <laughs> Uwaga i piję. Co się stanie? Ło nie! Tylko nie to! A tobie się kręci? W głowie?
Ta, teraz mi zaczęło się kręcić w głowie, no.
Ale czekaj, czekaj, nie mogę trafić do góry! Muszę się przedostać, uwaga! Jest, przyszedłem! No nie, znowu tu gościu jest! Ło, ich tu jest trzech! A kysz ode mnie! Czy ja uciekam przez te mury? Nie, nie mogę się wydostać teraz! Zostaw, co?
Ja teraz...
Wywalili mnie!
<laughs>
<laughs> Odfrunąłem jak ptak z ich zamku. Byśmy musieli Aurox przejąć te zamki. Kiedy mi się przestanie kręcić w głowie?
No, tylko trzeba było ich pokonać.
Za siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i koniec. O, od razu lepiej.
Ej, jak chcesz jeszcze tego się napić, zobacz.
Te zamki byśmy musieli... Co ty masz? No, a to też ma, tyle ja miałem, tak samo, ale...
A, myślałem, że piłeś.
E, przejąć. I wszystkich po prostu rozwalić i tyle, by był nasz. A co się stanie, jak stawię zamek w zamku?
Dawaj, próbujemy to.
O, dobra, dobra. To będzie na końcówce. Stawiam teraz zamek w zamku. Nie robiliśmy tego wcześniej. Co się stanie? Bardzo ciekawe. Uwaga, chłop do mnie biegnie, a ja teraz stawiam to. Pyk!
Zatrzymał się! <gasps> O, co tutaj mamy? Ale jest dobrze, bo oni mnie nie biją.
Patrz, jakie to jest wielkie, po bokach jak się rozłożyło.
Ten chłop mnie nawala. Proszę mnie zostawić. On się tylko zrespił. Czekaj, ja go pokonam. A masz! Dobra, padł. Co? Nie, nie, nagle wszyscy na mnie się rzucili, naprawdę? No. <laughs> Czekaj, konia ktoś uderzył w ogóle. <laughs> Pa, jak oni za mną biegną. Ej, no lol, ile ich tu jest? Zobaczmy dalej. Czekaj, jakby stąd się wyjść. Hmm, to nie mogę otworzyć. Czekaj, szukam wyjścia, Aurox.
No ja jestem tutaj przed tobą też.
Czekaj, a tutaj jakby się wspiąć? Nie, no nie da rady. Gdzie jest wyjście z tego? Trzeba to rozwalić. Dawaj, dawaj, nawalaj ten płotek, nawalaj ten szybko płotek, bo mnie nimi biją.
Szukam cały czas.
Nawalaj, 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 nawalaj.
Musisz... Nie, nie, musisz uciekać, wiesz?
Dobra, nie, nie dam rady. Nawalają mnie. Czekaj, bo zaraz padnę, no. Tu kolejny ziomek. Zostaw mnie! Nie! Jest pół serduszka, mam, żyję! Aurox!
Ja ci nie mogę pomóc nawet, bo nie mogę do nich strzelać.
No co mam zrobić? Daj mi chociaż jedzonko, masz?
Ta, mam jakieś, no. Ziemniaki mam.
Rzuć mi szybko tutaj! Dawaj tu, rzuć! Bo z dwóch stron otaczają. A zobaczmy, jak to widać z góry na game modzie i faktycznie są dwa zamki, jeden jest drewniany, a drugi z innego materiału. No niestety te zamki trzeba odbić, bo te mopki się respią, ale nie są jacyś mocni, więc to zrobimy później i te wszystkie zamki, które postawiliśmy, będą nasze. A kto chce z nami zamieszkać, wbić na nasz świat i do tego zamku, to piszcie teraz w komentarze, w komentarzach pod tym filmem ja i swój nick Minecraftowy, to kogoś wybierzemy, kto by chciał. A jak nie macie co dalej robić, to zobaczcie moje wcześniejsze filmiki, przykładowo jak śledziłem Herobrine'a przez dwadzieścia cztery godziny w Minecraft. Ten filmik jest nowy, co dopiero go wrzuciłem na mój kanał SmileSlow, polecam zobaczyć. Wbijajcie też na naszą grupę na Facebooku SmileX, gdzie możemy wspólnie sobie popisać, pograć w Minecrafta. Grupa na F B SmileX, link macie w opisie pod tym filmem. Również mam Facebooka i Instagrama. Na Facebooku możecie dodać mnie do znajomych, a na Instagramie zaobserwować. Tam są zdjęcia, też możemy popisać i wejdę też na wasze profile, polubię. Wpadajcie, linki macie w opisie pod tym filmem. Również do kolegi Aurox na YouTubie, bo tam będzie też u niego skraftowania. Trzymajcie się, to było na tyle. Hejo!